Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, moi mili. Opis patcha 4.7, długo wyczekiwany przez nas patch, bo jak wiecie, no ta meta była naprawdę, powiedzmy to sobie wprost, irytująca, męcząca. Widziałem, że wielu graczy właśnie porzuciło przez, mam nadzieję, że porzuciło na jakiś określony czas, a nie już na zawsze, karciankę, no bo nie było chyba już takiej frajdy grać przede wszystkim na Syreni Śpiew, który zaraz zresztą zobaczycie, bo karta oczywiście dostała nerfa, czy takiego cudownego, nie wiem, zaraz sami ocenimy. Ja, jak wiecie, już sporo się nagadałem na temat tego patcha wczoraj na streamie, bo akurat gdy tylko wybiła godzina 19, od razu zacząłem komentować te zmiany po prostu. No i słuchajcie, jestem rozczarowany. Znaczy wy już wiecie po tytule filmu, bo ja nie będę się gryzł język. Jestem bardzo rozczarowany. Nie podoba mi się kompletnie kierunek, jaki obrało teraz studio. Moi drodzy, no ale słuchajcie, żeby nie rzucać słów na wiatr, ja po prostu przy każdej karcie będę mówił to, co mi się nie podoba i to, co mi się podoba. Przede wszystkim Szkarlatny Gołąb otrzymuje nerfa. Słuchajcie, Szkarłatny Gołąb wcześniej miał przyznaj, teraz ma daj. Daj, jak dobrze już wyjaśniliśmy sobie z widzami, daj to działa tylko i wyłącznie na jedną rundę, czyli w tej samej rundzie dostajecie buffa, koniec rundy, tracicie tego buffa 1-1. I dlaczego ja jestem zły na tego buffa? Dlatego, że uważałem, że Szkarłatny Gołąb był świetnym supportem dla, no nie oszukujmy się, już ostro i tak zjechanego deku Vladimir Braum Szramowisko. To był świetny ja nawet powiem wam szczerze, że właśnie jak zobaczyłem tylko tę kartę, od razu w głowie miałem jedno. Szramowisko. No ale niestety wiadomo, jak to jest z Riotem. Riot ma jeden pomysł, a gracze mają drugi, więc ta karta bardzo szybko stała się obiektem zainteresowań graczy agro. I jak wiecie, stał się bardzo silny support właśnie dla agro decków. Bardzo. Nawet pojawił się na Mistrzostwa Świata z wersją Gwen plus Katarina, jak dobrze pamiętam. Moi drodzy, no jak widzicie, mocny nerf dla agro, no ale jeszcze mocny dla szramowiska. Jeżeli szramowisko było niegrywalne, to teraz jest jeszcze kolejna cegiełka, dla której można dorzucić krzyżyk po prostu dla szramowiska, Brauma oraz oczywiście Wladimira. Jakby zrozumiałe dla agro, niezrozumiałe dla pozostałych deków, a zobaczycie, że to nie tylko ta karta ma niestety ten sam problem. Długo, nie wiem dlaczego musieliśmy czekać tak wiele tygodni, bo to chyba kilkanaście, żeby w końcu błyskawiczne na skupienie. Nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego tak długo czekaliśmy. No w końcu, że tak powiem, raczyli to zmienić, bo jak wiecie, combo z setem było bardzo, ale to bardzo niezdrowe. Oczywiście karma set, ta karma już po prostu nie chciałem tutaj o tym mówić. Zasłużony nerf jak najbardziej, długo czekany, długo wyczekiwany, tylko nie rozumiem, dlaczego dopiero teraz.
Kaisa dla mnie jest największym zaskoczeniem. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie wie, przed tym patchem, jaki był, była taka sprawa, że Kaisa wróciła do gry dzięki temu jednemu deckowi z Garenem i chyba Jarvanem. I to był w miarę silny deck, ale nie niesamowicie silny deck. I ja tej decyzji nie rozumiem. W sensie rozumiem, że to miało być tak, skoro nerfimy aktualnie najmocniejsze karty, wróćmy jeszcze do tych najmocniejszych sprzed patcha, żeby jeszcze bardziej nie rozumiem. W sensie ta Kaisa i tak została mocno potrącona. Wy pewnie nie wiecie, ale Kaisa dostawała mnóstwo nerfów na jakby ewolucję i na siebie, tak? Chociażby i ten zamiennik też dostał nerfa, bo kiedyś to wszystko działało błyskawicznie i wtedy to Kaisa była przesadzona. Ale usuwając szybki atak, nie rozumiem, nie pochwalam. To jest troszeczkę jak sytuacja z Atrocity. Kaisa na tym mnóstwo traci. Ale tutaj jeden z widzów poruszył bardzo fajną kwestię. Być może pojawi się niedługo nowy support, jakby dla pustki. I tutaj aż się prosi, żeby dodać kartę za 3 punkty z szybkim atakiem. I faktycznie, jeżeli taka karta się pojawi, to to by tłumaczyło tego nerfa. I to on by będzie, jakby będzie w pełni zrozumiały. Plus Puskle często też potrafiło dać szybki atak, nie powiem, że nie, więc powiedzmy, że jakoś aż tak źle nie jest, ale zdecydowanie mogło być lepiej, więc boli. Boli i wydaje mi się, że karta Kaisy na tym bardzo ucierpi. I to jest kolejna zmiana, a propos tej pierwszej, co powiedziałem. To jest, słuchajcie, nerf wymierzony w taki deck, który się nazywa Samira Fizz. Takie połączenie, takie duo wesołe, które faktycznie przez Samirę potrafiło masakrować. I to jest trzeci nerf tej karty. Trzeci nerf karty tylko i wyłącznie dlatego, że jeden deck jest w stanie bardzo dobrze ją wykorzystać. Nie pochwalam tego za cholerę, bo nie problem jest z Pandemonium, problemem jest tempo Samiry. I za bardzo nie rozumiem, bo chodzi o to, widzowie, że kiedy nerficie w taki sposób jedną kartę tylko i wyłącznie dla jednego deku, to znaczy, że ta karta jest niegrywalna dla 99% innych deków talii. I taki, wydaje mi się, los podzieli Pandemonium. Nie pochwalam, nie lubię, nie szanuję. To jest bardzo zły kierunek, bo wydaje mi się, że sprawiają, że jeżeli Fizz Samira wyleci z mety, to ta karta już nigdy w życiu nie wróci do mety. A szkoda, bo była fajna, nie ukrywam. Obowiązek legionisty za bardzo nie rozumiem. Nie wiem, czemu taki nerf w sumie poleciał, to be honest. Nie przeszkadza mi ta karta, nie uważam ją specjalnie za mocną. Fakt, dwa punkty to naprawdę dużo na to patrząc, co ona robi, bo może dobrać kartę, gdzie spójrz w przyszłość jest Zaun i też kosztuje 2 punkty, ale mógł być jeszcze, powiedzmy, wybór, tak? Mogliście zwiększyć siłę sojusznika do 5 w tej rundzie i uruchomić reputację. Więc jakby rozumiem, ale uważam, że mimo wszystko aż tak silna ta karta po prostu nie była, żeby po prostu ją nerfić. Nie zgadzam się po prostu. Równie dobrze mogło tu zostać 2.
Strażnik Placu, chodziło o jeden oczywiście deck, ponownie. I to była Samira plus Serafin. Chodziło o masakryczne combo, które było tutaj w stanie faktycznie zrobić coś ciekawego. I z tego względu Strażnik Placu dostaje nerfa. Powiedzmy, że faktycznie jakoś tu jeszcze mógłbym się podpisać, tak? Jeszcze mógłbym tutaj studio, słuchajcie, pochwalić za tę decyzję, ale też, żeby, słuchajcie, jakoś krytykować. No, bardziej jest mi to okej. Oceniam, no okej. <laughs> Jak Ramus. Okej. Syrena pieśń. I nie rozumiem, w sensie dlaczego? Dlaczego taka zmiana? Przecież tutaj aż się prosiło. Zero. Zero. Xolaani stakuje, wszystkie karty dalej stakują atak. Można wykorzystać, słuchajcie, z lokacją wciąż. Koszt. Oczywiście, ja tutaj nie powiem tego samego, co moi widzowie mówili, to nic nie zmienia. To dużo zmienia. Dużo zmienia zależnie od tego, na jakiego przeciwnika gracie. Ionia plus negacja jest w stanie szybciej jakby to skontrować. I lepsze value. To jest wtedy value w najlepszym wypadku 4 za 6. Przyznacie, że to już jest całkiem dobra wymiana. Druga sprawa, Annie Jean w trzeciej rundzie, bo prawdopodobnie teraz, jeżeli nie będziecie mieć karty, która daje wam kryształek many na zaklęcia, no to będziecie, słuchajcie, w trzeciej rundzie zagrywać dopiero tę kartę. A to jest bardzo dobry moment dla kart, które mają, słuchajcie, takie tempo jak Annie Jean. Annie Jean w czwartej rundzie potrafi kończyć gry. Więc to jest bardzo dobra historia. Ale słuchajcie, że tutaj nie ma zera, jestem w szoku. Moi drodzy, koszt większy, ryzykowny interes otrzymuje jeden punkcik więcej, ale to jest wzmocnienie, dlatego że zauważcie, jeśli cel umrze, dostajemy dwie monetki, czyli to samo co było, ale tym razem zadajemy także jeden punkcik obrażeń więcej. No i faktycznie, trzy punkciki po prostu zapewniają nam po prostu większe szanse na zabicie i spełnienie tego warunku, jeśli cel umrze. I tutaj macie to napisane, że ten interes był po prostu zbyt ryzykowny. Taka gra słów śmieszna dosyć, doceniam. Faktycznie tak. Nie wiem, czy 4 to nie jest dużo na taką kartę, bo nadal uważam, że to nie jest specjalnie jakaś dobra karta. To jest nadal 3 punkty value. No i musicie w jakiś sposób dobry wykorzystać monety. Więc kto wie, jeżeli byście zagrali na przykład to z jakąś karmą może, albo coś, co kopiuje i wykorzystuje te monety, to myślę, że okej. Olbrzymi buff. W sensie, nie wiem, nie rozumiem <laughs> tego buffa, szczerze mówiąc. To jest olbrzymi buff dla cichutko. To kosztuje tylko teraz 2 punkty. 2 punkty. To jest... Ja się wcale nie zdziwię, jak wrócą w następnym patchu do 3. Bardzo duży buffik dla odmrożenia, jeżeli ktoś nie wie, bo jak wiecie, ja nagrywam patche na bieżąco. Odmrożenie przez te ostatnie miesiące dostawało giga dużo buffy. Giga duże buffy, tak, dokładnie. I tutaj jest kolejny taki buff. Zobaczcie, że dosyć ciekawy, bo przedtem mieliśmy koszt 1, statystyki 1-1, ale teraz mamy koszt 3 i 0,4. Dlaczego? Bo dzięki temu możemy po prostu tę kartę zagrać no do bloku po prostu. Do bloku, żeby pojawiła się załóżmy w tej czwartej rundzie, w czwartej lub trzeciej, bo tu mamy, widzicie, mrożące przerażenie. Możecie to wtedy zagrać, przywołać kartę i będzie jakiś bloker. I to jest jakiś zamysł. To samo, słuchajcie, dotyczy tutaj ciekawej buff, bo od teraz ta karta będzie kosztować 5 punktów, a co za tym idzie, wcześniej będziemy mieć blokera na stole. Ba, wcześniej pojawi się też ta druga karta. Po raz kolejny mamy blokera na stole. Bardzo ciekawe, nie ukrywam, bardzo ciekawe. Jack dostaje bardzo ciekawego buffa i od razu pomyślałem sobie Soraka, ale tak z drugiej strony drugie moje pytanie brzmi, bo pierwsze, czy Soraka będzie fajna do właśnie Jacka? Kolejne pytanie, co chcecie dodać na bazie tego buffa jeszcze do tej karty? Czy to jest ukłon w stronę na przykład właśnie Wladimira na przykład i Szramowiska? Bo zauważcie, że od teraz jesteście w stanie, uważam, że Jack to jest tank, postawmy sobie sprawę jasną, uważam, że to jest tank, który ma atakować, ma bronić, to jest taka jednostka, taka konkretna, to ma 5 punktów zdrowia, a to jest całkiem sporo. Gdy odzyskujemy manę, leczymy mnie o 1 za każdy odzyskany punkt many. Plus pamiętajcie, że istnieje takie combo z zaklęciem macie, które pozwala wam uderzyć i sprowadzić hapeki do jednego. No i jak sami rozumiecie, lokacja z Soraką dyndy, nie? Więc całkiem okej. To samo dotyczy tego tutaj. Tylko pytanie, co jeszcze? Co jeszcze dobrze wykorzysta Jack? Tak? Bo co, będziecie teraz dodawać te wszystkie karty, co przywracają wam punkty many? Nie ma takiego jakby deku pod same przywrócenie punktów many. Nami. Ale czy tak chcecie grać nami, Jack? No nie wiem, mam mieszane odczucia, bo to jest Bilgewater plus leczenie, a to akurat by się zgadzało, bo wcześniej graliśmy tam Klęcza, a teraz gramy Sorakę, także no ciekawe. Anioł otrzymuje... Anioł to dla mnie największy zwycięzca tego patcha. Anioł od teraz ma statystyki 5-5, ale przy grabieży stworzycie w ręce 3 monety.
To jest ogrom. To jest ogrom. To są 3 monety, moi drodzy widzowie. To jest leczenie Jacka. Wow, jestem pod wrażeniem. Wyschniętego chyba pamiętam, że kiedyś prowadziłem nawet taką miniserię, jakie bym karty wybafował i wydaje mi się, że ja poruszyłem temat tej karty. Jeżeli nie, to na pewno ją grałem, bo kiedyś miałem taki deck pod podatność i Renektona. I słuchajcie, troszeczkę ta karta zyskuje teraz, bo przy zagraniu macie także podatność na wroga. I kiedy gracie zmiażdżenie, to jest to naprawdę fajna sprawa. Także podoba mi się, wydaje mi się, że warto teraz dodać chociaż jedną, dwie kopie. I chętnie wróciłbym do takiego bardzo dawnego deku Jarvan plus Renekton. Albo Renekton plus to zaklęcie, co mnoży po prostu, słuchajcie, obrażenia. Renekton jest, jak dobrze pamiętam, z Shurimy, więc możecie zagrać Yeti. I zagrać karty pod reputację. Sivir, zauważcie, można tutaj zagrać, także fajna zmiana. Wielkie dla mnie zaskoczenie, wierny dostaje buffa w postaci, ma teraz statystyki 1-2, czyli minus jakby 1-1, ale zauważcie, że przy wyposażeniu o koszcie 2 lub mniejszym z ręki wykuwamy mnie. To jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Bardzo długo wyczekiwany patch, o Boże, przepraszam, zmiana. Wiedziałem, że porochrupki doczekają się zmian. Dlaczego? Bo te porochrupki były cholernie drogie. A nie ma Porosa, który przywraca wam jeden punkcik. Boże, gdyby faktycznie pojawił się Poros, który przywraca jeden punkcik many, waga złota, na wagę złota to byłoby, ale takiego Porosa po prostu nie mamy. A szkoda, a bardzo mógłby się przydać czasami. Strażnik Plemion, <laughs> to jest dla mnie taka zmiana, w której ja sobie tłumaczę, Riot mnie słucha, bo ja wam powiedziałem, że Strażnik Plemion, był ostatnio taki odcinek, Niko pod wzmacnianie. Polecam bardzo serdecznie, bo jeżeli obejrzycie w całości ten odcinek, zrozumiecie, dlaczego ta karta otrzymała wzmocnienie. To jest fenomenalny finisher dla Niko pod wzmacnianie z Freljordem, ale był po prostu zbyt późno. Możecie mi wierzyć na słowo. Przegrałem chyba 3 albo 2 gry, grając właśnie tyle gier, nie grałem więcej, nie było chyba tam cięć, w której ja wygrywałem grę w następnej rundzie, jeżeli dorzuciłbym tę kartę, albo swoją grę przegrywałem. I to jest świetna zmiana. Lwiosząb dalej jest, wydaje mi się, po prostu niegrywalny, jakby statystyki tutaj, no niby są ok, niby to jest ptak, ale wydaje mi się, że jeśli sojusznik ma inny podtyp ode mnie, pokaż demacjańskie zaklęcie. No takie trochę mech, nie? Trochę takie mech. I lodowy Saurian, znowu, zobaczcie, tak, bo to jest połączenie, przypominam, naprawdę obejrzyjcie ten odcinek z Niko pod Freljord.
On otrzymuje zmiażdżenie. I teraz ja obiecuję, że dzisiaj na transmisji wrócę do tego deku. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bo dzisiaj testujemy właśnie te wszystkie deki, te zmiany, sprawdzamy, co będzie w mecie. Też zapraszam Was bardzo serdecznie, widzimy się po 19, chyba że będzie, no nie wiem, jakiś prąd, pum, kapum, tak? To wtedy mnie faktycznie nie będzie. Ale słuchajcie, no zapraszam, bo dzisiaj jest co testować i mimo że uważam, że patch ogólnie był rozczarowujący, cieszę się, że poprawili te kilka kart, tak, że chociaż Porowski będzie można pograć znowu, będzie Strażnika Plemion pod Freljord zagrać plus Niko. No kilka na pewno fajnych zmian, tutaj można Jacka uruchomić z Soraką. Podoba mi się to, podoba mi się to i to są jakieś zmiany ciekawe, ale uważam, że jeżeli chodzi o nerfy, to są najgorsze nerfy w historii patchy, które miałem okazję dla Was nagrywać. Nie wydaje mi się, żeby był gorszy po prostu nerf. Tyle ode mnie, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Przypominam, zapraszam Was na Twittera. Niedługo na moim kanale pojawią się długo wyczekiwane zmiany. Będę Was informować o takich, bo widzę, że nawet czasami pojawiają się pytania. Słuchajcie, pojawi się m.in. harmonogram streamów i będziecie mieli wpływ na to, co będzie na streamach. Mało tego, będziecie mieć wpływ na to, co pojawiać się będzie na kanale YouTube. Wasza upragniona gra może pojawi się na moim kanale w moim wykonaniu, także jestem happy. Oczywiście Runeterrę ciśniemy dalej, zawsze przynajmniej ten jeden odcinek będzie, ale chciałbym, jak mówiłem nieraz, poszerzyć swój taki asortyment, jeżeli chodzi o materiały i gry. Moi drodzy, dziękuję Wam. No i co? Zapraszam na streama. Do zobaczenia, trzymajcie się. Jo.